Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest kolejny update Warlords of Draenor i dziś do zaprezentowania mam wam nowy model i tym razem jest to łowczyni z Teldrassil. I oczywiście jest to Night Elfka. No i pierwsze, co muszę powiedzieć, jest to to, że ona mnie nie zawiodła. Tak jak kiedyś wspomniałem, że będzie to najładniejsza przedstawicielka płci pięknej, tak nadal stoję przy swoim stwierdzeniu. No i muszę przyznać, jestem pod wrażeniem. I muszę przyznać to, że coraz to kolejny model, który pojawia się, jest bardziej podobny do swojego pierwotnego modelu niż te, które zaprezentowano na przykład na BlizzConie. Ork czy też Dwarf wyglądają no bardzo inaczej troszeczkę niż ten swój pierwotny model. Natomiast tutaj w przypadku na przykład Dranejki czy też Night Elfki widać, że są bardzo mocno wzorowane na pierwowzorze. No i wychodzi im to bardzo dobrze. Ten update, naprawdę jestem z niego zadowolony. Night Elfka wygląda ślicznie. E, oczywiście naprawiono troszeczkę te włosy. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o Night Elfkę, to te włosy mnie bardzo denerwowały. Było tak naprawdę dwa lub trzy, które były bardzo fajne i były głównie używane, natomiast reszta była no taka dosyć niefajna, nie były tak ładnie ułożone te włosy, tekstury były bardzo słabe, natomiast teraz te włosy naprawdę wyglądają bardzo, ale to bardzo fajnie. Szczególnie przypadł mi do gustu ten, ten tutaj hairstyle i szczerze mówiąc nie jestem pewien, czy jest to właśnie przeróbka tego właśnie krótkiego hairstyla, czy też jest to kompletnie nowy, nie jestem tak naprawdę pewien, natomiast na pewno gdzieś tam z kolejnymi update'ami się dowiemy. No i cera wygląda bardzo fajnie, ciało jest wysportowane, trzeba przyznać, że elfki, czy też elfy ogólnie jako rasa, yy, oni są bardzo przebiegli, oni poruszają się po lesie, biegają, są bezszelestni, yy, są zwinni i to naprawdę widać tutaj, patrząc na, na ciało tej kobiety, ono jest wysportowane, ono jest bardzo ładnie ułożone, wszystko to, co ma być na miejscu, jest, cera jest gładka, no i jak wiadomo, elfy, jest to piękna rasa i tutaj możemy oczywiście to zobaczyć w pełnej krasie. Natomiast jest jedna rzecz, która została, powiedzmy, wyproszona przez ludzi i zobaczymy, jak, jak to jeszcze będzie tam wyglądało, ale Night Elfki, ogólnie Night Elfy będą miały kły. No i te kły tak naprawdę pojawiły się już i głównie było je widać na modelu Night Elfa mężczyzny, ale były one takie dosyć upośledzone, więc teraz możemy zobaczyć, że elfki będą posiadały kły i wyglądają one nawet fajnie, z tym, że przypominają one troszeczkę jakieś takie wampiry, nie wiem, nie wiem szczerze mówiąc, co mam o tym sądzić, natomiast wydaje mi się, że bardzo pasują do Night Elfek, one są takie wojownicze te elfy, I, i nawet ugryźć kogoś potrafią, jak widać. No i oczywiście na koniec mam jeszcze dla was tutaj małą paczkę animacji. Jest to bardzo stary film, jeszcze z wyciągniętego modelu podczas data mining, czyli podczas poszukiwania różnych plików gry. Nie ma tam żadnych hairstylów, natomiast możecie zobaczyć mniej więcej, jakie będą animacje Night Elfki i zobaczymy, czy wam się po prostu spodobają. Nie zwracajcie uwagi na jakby wygląd estetyczny tej postaci, ona wygląda okropnie, strasznie, natomiast bardziej zwróćcie uwagę na animację. No i to by było na tyle, do zobaczenia, cześć!